TVP wydało oświadczenie w sprawie feralnej wigilii. Zakaz to nie jedyne, co czeka pracowników. O tej sprawie wie już prawie cała Polska. Serwis Opolska360.pl w poniedziałek ujawnił informację o tym, co wydarzyło się w nocy z piątku 16 grudnia na sobotę 17 grudnia w jednym z opolskich hoteli. Odbywała się tam bowiem wigilia TVP 3 Opole i chociaż nikt nie zakładał raczej takiego scenariusza, to zakończyła się nader nieprzyjemnie. Ludzie dali sobie po twarzach. Polała się krew. Takiego finału imprezy, z wzywaniem policji i pogotowia, chyba nikt się nie spodziewał, donosił portal. Policja potwierdziła, że była wówczas wzywana do hotelu przez obsługę pracującą na miejscu. Podobno na firmowym przyjęciu wybuchła awantura, podczas której doszło nawet do rękoczynów. Jedna z osób obecnych na Wigilii zdecydowała się zawiadomić pogotowie ratunkowe, które również udało się na miejsce. Otrzymaliśmy wezwanie od obsługi hotelu, że w sali bankietowej doszło do awantury. Sytuacja miała miejsce w sobotę 17 grudnia kilka minut przed godziną 1:00. Na miejsce przyjechał też zespół ratownictwa medycznego. Wezwał go jeden z uczestników zdarzenia mężczyzna, który miał być poszkodowany. Odmówił jednak badania oraz hospitalizacji, informuje Agnieszka Nierychła z opolskiej policji. Doszło do wylegitymowania uczestników imprezy i na tym się skończyło, bo ostatecznie nikt nie potrzebował pomocy oraz niczyje prawa nie zostały naruszone. Nie oznacza to natomiast, że obejdzie się bez wewnętrznych konsekwencji. Media szybko podchwyciły temat i wieść obiegła całą Polskę. Z tego względu TVP musiało podjąć jakieś działania, by zatuszować to karygodne wydarzenie. Przedstawiciele Telewizji Polskiej wydali oświadczenie, w którym poinformowali o swoich działaniach. Zarząd Telewizji Polskiej polecił dyrektorom w TVP, aby zaprzestali organizacji spotkań świątecznych poza siedzibą spółki. Zakaz dotyczy także spożywania alkoholu podczas świątecznych spotkań w firmie. Decyzja ta dotyczy zarówno oddziałów, jak i centrali. Oczekuję się od spółki skromności i racjonalności, napisała spółka w wydanym w poniedziałek wieczorem komunikacie. Wygląda więc na to, że od dzisiaj pracownicy TVP na pytanie, ze mną się nie napijesz, będą mogli odpowiadać tylko, ani z tobą, ani z nikim innym. Szef zakazał.